Dzień dobry Państwu, jesteśmy dzisiaj w siedzibie klubu na ulicy Złotniczej dwanaście. Mam zaszczyt poinformować Państwa, że do klubu biznesu przystępuje następna firma. Dzisiaj wraz z panem Markiem Szlufikiem, który jest upoważniony do prezentowania firmy LIDER Pożyczki Gotówkowe pani Agnieszki Dziubek i Przemysława Dziubek. Jesteśmy tutaj, aby zawrzeć umowę. Ja bym chciał tylko powiedzieć, że to jest dowód na to, że oprócz tego, że ludzie bardzo życzliwie podchodzą do naszego klubu, to także zaczynają widzieć wśród nas partnera do rozwoju gospodarczego, rozwoju swoich własnych możliwości na rynku lokalnym i to jest dla mnie wystarczający powód, żeby cieszyć się dzisiaj z tego dnia.
Dlaczego Karkonosze? Dlatego, że jest to klub z tradycjami, szkoli młodzież, to nam odpowiada, to nam imponuje, wychowują od małego do żaka, do młodzika, do juniora młodzież jeleniogórską. Chcemy też w tym uczestniczyć. Budowanie dobrych relacji wśród młodzieży w tych czasach nie jest rzeczą łatwą i prostą, a więc tym bardziej chcemy czynnie uczestniczyć w wychowaniu naszej młodzieży jeleniogórskiej.